Witam serdecznie, natomiast z Polonia trener Wojciech Kamiński oraz Bartosz Sarzało. Tak jak zawsze rozpoczynamy od drużyny gościa, więc panie trenerze, czy mógł pan podsumować mecz?
Gratuluję zwycięstwa Polonii oczywiście. Walczyli, wygrali to spotkanie. My nie, no nie możemy trafić trójek, jest tragiczna skuteczność rzutów za trzy punkty, w ogóle nie mamy z tego żadnej siły ognia. W decydujących momentach nie możemy trafić z tak otwartych, czystych pozycji, to nie można wygrać meczu. No, i taka jest prawda. Ja mam tyle.
Dziękuję bardzo. Donald Copeland, Donald, could you say a few words about the game?
Excuse me?
Could you say a few words about the game?
Uh, it's just uh, frustrating, you know, when you feel you, you uh, play well throughout about thirty-five minutes of the game, and then it gets down to the last five minutes, and, you know, we just struggle to uh, stay together on offense and defense. You know, I, I, I take most of the blame, you know, 'cause I'm the point guard, and but, you know, it's just, it's just frustrating, you know, the last few weeks, the way we've been uh, losing games by two. So.
Przede wszystkim jest to frustrujące, że przegrywam kolejny mecz dwoma punktami. Gra, graliśmy dobrze na początku, natomiast przez ostatnie pięć minut graliśmy źle i jako rozgrywający biorę winę na siebie. Thank you very much. Dziękuję bardzo. Z Polonia Warszawa, trener Wojciech Kamiński.
E, dziękuję za gratulacje. Cóż mogę powiedzieć, ciężko się gra, bardzo ciężko, jeżeli dwóch liderów, czyli zawodników, którzy, no, którzy są liderami tej drużyny, czyli Paul i Norman, trafiają dwa rzuty za dwa na siedemnaście bramek. To naprawdę jest dużą sztuką i e, e, dzięki, nie wiem, jakiemuś szczęściu a, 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 a udało nam się przy, przy takiej grze wygrać ten mecz. Dziękuję, dziękuję chłopcom wszystkim za walkę, za kolejne zwycięstwo, bo, bo za tydzień to nikt nie będzie czy tam za dwa tygodnie nikt nie będzie pamiętał, jak, jak graliśmy, tylko że wygraliśmy i to się liczy. Drużynie z Polpharmy życzę powodzenia i, i troszkę szczęścia, bo, bo rzeczywiście wyjątkowo, wyjątkowo brakuje im w sezonie.
Dziękuję bardzo. Bartosz Sarzało.
Ja myślę, że sztuką jest naprawdę wygrać, jeżeli gra się tak słabo, jak dzisiaj graliśmy. E, bardzo się z tego cieszę. Nasza pozycja w tabeli e, jest teraz całkiem niezła. E, co więcej, myślę, że mm, bardzo Bardzo fajnie pokazał się Krzysiu Szubarga, który przez cały mecz nas zdobywał wiele punktów. W ostatniej akcji pokazał, pokazał, że jest rozgrywa-, pierwszym rozgrywającym tego zespołu. Eee, I to od niego zależało, należało zdobywanie punktów w ostatniej akcji. No ja mam tutaj mały apel do kibiców ze Starogardu, bo ja widziałem, co się dzieje na hali w Starogardzie. <clears throat> Panowie, y, naprawdę opanujcie się, bo niektórzy ludzie to, co jest w Starogardzie, y, budowali przez wiele lat, w tym ja, ale moja osoba to nie jest taka ważna, myślę, że przede wszystkim mój ojciec, a jesteście w stanie naprawdę zniszczyć to w trzy cztery tygodnie. Ja kibicuję drużynie Polpharmy. Oczywiście nie w tym meczu, nie macie na razie szczęścia, ale opanujcie się i te chusteczki możecie schować. Wiecie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania?
Ja mam pytanie do trenera Chudeusza, jeśli można. Panie trenerze, mówiło się, że będą zmiany w ciągu tych dwóch tygodni. To jest ten pierwszy mecz, przegramy znów nieszczęśliwie. Czy, czy coś o tych zmianach już wiadomo tak na gorąco, czy to jeszcze za wcześnie?
Jeszcze nikt nic nie powiedział.
A jakie jest pana, pana odczucie, co, co się może wydarzyć w najbliższych dniach?
Moje odczucia to nie mają żadnego znaczenia w tym przypadku.
Nie ma pytań? Dziękuję bardzo. Dziękuję trenerom za